Hej, cześć, witajcie, z tej strony Piotrek, witam was w pierwszym odcinku z Mother Simulator, czyli symulator matki. Słuchajcie, dzisiaj ja zamieniam się w taką seksowną mamuśkę. Zobaczymy, jak mi pójdzie opieka nad moim nowonarodzonym dzieckiem. W każdym razie, słuchajcie, gra jest dostępna na Steamie, ona wyszła całkiem niedawno i jest bardzo tania, więc jeśli was zainteresuje, to serdecznie zapraszam. E, wybierzemy sobie, jak widzicie, mamy tutaj różne tryby, mamy challenge'owy, survivalowy. Ja myślę, że pojedziemy z challenge'em. Ja nie mam w dupie challenge'u, więc pojedziemy z challenge'em. Mamy pierwszy challenge Meet the Baby, czyli poznajmy nasze dzieciątko. Mm, widzę, że mamy tutaj na czas. In this test you will get uh, acquainted with the basics of management, czyli jak się zajmować dzieckiem, dzieckiem, dzieciątkiem naszym ogólnie. Słuchajcie, dajemy play. Jestem, e, powiem wam, że podekscytowany, dlatego że nie zajmowałem się tak naprawdę takim noworodkiem. E, nie miałem okazji, więc zobaczymy. Uuu, okraski dla mnie. Czekajcie, zaraz zobaczę. Oho. Jak macie... O cholera, chodź tu. Chodź tu. Co ja mam ci... Nie, nie ogarniam. Halo. Zabiłem moje baby. Halo. A smoczka muszę dać. Gdzie jest smoczek? Smoczek. Tu jest. Okej, mam. Masz. No ma... Jezu, się przestraszyłem. Boże. Czekaj, ja się położę na łóżku, dobra? Smoczka bierz. Sm- bierz mi tego smoka. Masz? Dobra. No co płacze? Nie płaczy, nie płaczy. Co ja mam ci dać? A smoczka. Smoczek gdzie jest? Daj smoczek, smoczek. Chodź. Dobra. Proszę bardzo. Jak to minus dziesięć? A, bo jest niewyparzony. Gdzie mi wpadł? No halo. Come on. Buba. Czy ten smoczek gdzieś wrócił na, wrócił na swoje miejsce? Przepraszam. Nie. Mhm, wybornie. A taki zakurzony nawet byłby lepszy. Może by dziecko poszło spać? Czy ja mogę tutaj skakać cokolwiek? Nie. Nie. No cóż, wiecie... A, tam jest, czekajcie. Jest, leży tam? E, ups. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. E, no, cóż, no, nie, jeśli w każdym razie będziecie chcieli oddać mi swoje baby pod opiekę, to wiecie, że już możecie tego nie robić. Poczekajcie. Musimy wziąć smoczek, musimy go wyparzyć chyba. A, okej. Ojej, czekajcie. O, dobra. Wyparzę smoczka. Tak? Mam tu tak... Czy mam go położyć tutaj? O, pff. Muszę go wyparzyć, bo smoczek powinien być wyparzony, prawda?
No dobra. Bierz tego smoczka. No niby wyparzyłem, no dobra. O, jest gicik, udało się. Jej! Aha, dobrze mi idzie. <laughs> Dobra, słuchajcie, mamy e, ukończony pierwszy ten. A, muszę kliknąć records. Aha, okej, dobra. A spróbujmy jeszcze raz, spróbujmy, może mi się uda trochę w takim krótszym, w krótszym czasie, zobaczymy. Dobra. Yeah! Doping! Dobra. Włączam wodę. A, bo on jest brudny, ten smoczek. Dobra. Masz. Srebro. A może spróbujmy jeszcze raz. Chociaż moment, jeśli mamy minuta pięćdziesiąt siedem, a następna jest za dwie, to chyba się udało. Mniejsza. Dobra, zobaczymy potem. E, pierwszy challenge mamy za sobą. Teraz mamy gift from the baby. Pielucha. Mhm. No dobra. Zobaczymy, co będziemy musieli zrobić tym razem. Okej. Pewnie jak zawsze się nie uda za pierwszym razem, ale... Pieluszka. Jezu, jak to te baby jest straszne, naprawdę. Mam cię tu położyć? Chyba tak. Czysta pielucha. A najpierw to... Oj. Dobra. E, do kosza. Czym się rzu... Fuj! Obrzydliwe. Czym się rzuca? No really? Fuj. Rzucaj. No. Aha, bo ja nie mogę chyba tym rzucić. Muszę to tak wrzucić chyba. Tak? Okej, jest. E, posypka. O. O, tak, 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 tak. Sypiemy, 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 sypiemy. Dobra. Zostaw mi to. Czysta pielucha. O. Jej! Pięknie. <coughs> Dobra. Spróbujmy sobie jeszcze raz, może się uda troszeczkę szybciej. Ej, to baby mnie przeraża. Ja wiem, że to jest moje baby, ale nie wiem, po kim ma te drugie geny. E? Aha, okej. Dobra. Teraz tak, posypka. Tak naprawdę ja powinienem to dziecko... Dziecko, chodź tu. Chodź. Ej, to jest creepy, jak to... Oj! Dobra. Tam padło, jak... Czuję się jak matka małej maci. Nie, come on. Otwórz się.
Mylą mi się przyciski. Jeszcze raz. Restart. Jeszcze raz. Spokojnie. To jest tylko dziecko. Chodź. Dobra, teraz tak. To, wy, to bierzemy. Aha, jak przytrzymam to... Aha. Bierz to. I almost. Dawaj, dawaj mi to. Chcę więcej punktów. Poczekajcie, poćwiczmy sobie kosza. Jej! dwadzieścia trzy punkty dodatkowe, dobra, okej, jedziemy. Dobra. Good job! Jestem z siebie dumny. Dobra, okej. To jedziemy z next challenge'em. Myślę, że zrobimy sobie jeszcze... Zależy jak nam pójdzie czasowo. Myślę, że tak odcinki po piętnaście minut. Nie wiem co ile będą wychodzić, nie będzie jakiegoś tak regularnego dnia. Będzie taki spontaniczny random. Dobra. Eee, mleczko, tak? Mleczko. Gdzie jest mleczko? Aha, muszę je umyć najpierw, dobra. Odkręcamy. <clears throat> Nie rzucaj, Boże, mi się mylą przyciski, poczekajcie. Dobra. A, to jest mleczko. Butelka się zabrudziła, no i brudna podłoga, no. Dobra. Jest git, mleczko. Uuu. Dobra, postaw mi to. Postaw. Nie rzucaj. No. Dobra, myj. Znowu trzeba będzie mleka nalać, no. Dobra, a kto później za rachunki zapłaci, ja się pytam. Dobra. Czy mogę to postawić? Czym się stawia? No, postaw to. Postaw to. Postaw to. A, dobra, okej. Teraz tak. Wodę wciśnij. Okej. Chodź. No ale bierz całą butelkę. I amciaj. Brudne? Co się stało? Czegoś zapomniałem? Smoczek jeszcze, no dobra, ale okej, ale jak ten smoczek... Do czegoś mi ten smoczek przyda, czy coś? Ahaj, no. Czy jest odrobinkę brudne, czy mi się wydaje? Jeszcze? Może teraz? Chodź. Dalej coś nie jest tak. E, baby, bo ty jesteś za wybredne, uwierz mi. Czekajcie. No i poszło. Nie. Dobra, ciul z tym. I tak przegrałem. Zaraz, czekam aż na... A, czekam na ten napis, aż mi się... Co to jest?
Aha! Co to za sól? Przepraszam, ja... Co ja mam je uprać, to dziecko, czy co? No dobra, okej. A ja mam tu kroki pokazane na ścianie, dobra. A. Dobra, to wiecie co? Zróbmy sobie to one more time. Restart, bo to i tak nam nie wyjdzie. Jeszcze raz, dobra. Pierwszy kroczek jest taki, że dziecko chce jeść. Mm, dobra. Moje baby, ja cię uratuję. Teraz tak, drugi krok jest taki, że mam umyć butelkę. <coughs> No dobra. Umyłem butelkę. Cia. Okej. Bierz to. Dobra. Jeszcze brudne, widzę. Teraz jest czyste. Nie rzucaj! No przecież... Powiem wam, że to sterowanie w tej grze jest po prostu hiteuszem. Czekajcie. Stawiaj to. Teraz tak. Muszę napełnić... A, bo... Dobra, okej. Bierz to. Napełniaj. Teraz jest git. Postaw mi to. Potrzebuję... Dobra, chyba się udało. Tak mi się wydaje. Dobra. Amciaj. No co jest nie tak? Farfoclu jeden. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. No dobra, okej, to jest dobrze. Napełniłem. No i dodałem tego, co trzeba było chyba. <coughs> Dobra, spróbujemy dosypać jeszcze. Dobra, zostaw mi to. Może się wylało przez to, że ten... Albo jest za gorące! Czy nie? No dobra, zobaczymy. Dobra, okej, nalałem w wrzątku. No, aha, bo się wylało. Gdzie jest smoczek? Smoczek zgubiłem. No ja jestem... A, ja tego nie przejdę. Jeszcze raz.
One more time. Spróbujmy. Dobra, dziecko nam dednie z głodu. Trudno. Chodź tu. Dobra, co ja chciałem? E, butelka. Myjemy butelkę. Odkręcamy wodę, może ciepłą. Ciepłą? Można? Tylko zimna. Nie płacimy pewnie za ogrzewanie, więc czego się spodziewać? Dziecko to jest kosztowna sprawa, moi drodzy, niestety. Nie na wszystko może starczyć. O szlak. Dobra, ale teraz tak. E, zatyczkę, w sensie ten, ten, to ja poproszę. E, odkręcaj. Napełniamy. Dobra, jest. Teraz tak, to trzeba postawić. Nie wylało się, jest progres. Ile tego mam nasypać? Jeszcze? Dobra. Teraz poproszę to. Jeszcze to umyję na wszelki wypadek, żeby nie było, że brudne. Chyba że mam to wyparzyć. Czy co? No dobra. A to coś z tym mogę zrobić może? Nie wiem. Nie, z tym nic. Dobra. Idziemy. Masz. Udało się? Jej! Dobra, teraz smoczka pewnie będzie chciało. Chcesz smoczka? To ci dam smoczka. Masz. Wyparzony. Jej! Good job! Ej, powiem wam, że wczuwam się w rolę mamuśki. E, menu główne. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Co teraz będzie? Hard moving. E, e, p, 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 no I have to look. Aha! Okej. No zobaczymy. Powiem wam, że pewnie się nie uda. Aha, czyli ja też teraz muszę jeść. No w końcu ktoś o mnie pomyślał. Dziękuję bardzo. Smoczka. Masz. Co jest nie tak? Brudny. Nie wierzę. A, aha, teraz ja mam poziom głodu. No świetnie. Gdzie jest kuchnia? Tu jest wyjście. Tu jest co? Łazienka. Kuchnia. Jest kuchnia. Woda, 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 woda. Wiem, że jestem głodny, ale wait. Boże, wszystko tu jest brudne. Co my żyjemy, przepraszam, nie wiem, w jakimś tym? Ej, ta muzyczka jest taka spokojna, a ja nie jestem spokojny. Hamcia i haziaba. I croissant, i donaty. Gdzie jest smoczek? Ej, smoczka mi wcięło. O, jest. On jest brudny. Tu mamy kilka smoczków. Dobra, idę. Idę, dziecko, nie płacz. Masz. Trzymaj. Co teraz będziesz chciało?
Butelka. Idę. Chlebka muszę zjeść, poczekaj. E, butelka, mamy butelkę. To jest najbardziej complicated, żeby tego nie wylać. Dobra, teraz tak. E, potrzebuję... Gdzie jest ten czajnik? Jest. Poproszę. Nalewamy. Już? No. Jak ja mam to postawić w ten sposób, że to się nie wylało? A, może... Aha, dobra. Nie było tego, moi drodzy, nie było, nie było, nie było. Mamy już to wsypane. Oj. Opłuczmy to tak. Mogę to tak? Mogę. Głodny jestem znowu. No ile ta matka może jeść, no? Znaczy ja mogę dużo. Amciaj. Dobrze. Idę z, wszamię sobie coś w tym, w tym czasie. Mam tylko wisienki tylko, tylko cherriesy. A tutaj w lodówce? O, w lodówce mam papu, dobra. Croissant, jakiś hot dog. Smoczka. W, w kuchni chyba jest czysty, tak mi się wydaje. Jest? Jest czysty. Idę. Idę, baby, idę. To jest prawdziwa próba przed prawdziwym macierzyństwem. Pielucha. W sumie to nie dziwne. E, gdzie jest kosz? Tutaj miałem to wyrzucić? Chyba nie. A tu jest, czekajcie. Uwaga. No nie wierzę, za wysoko, no. No co, że głodny. No pff. No dobra, Kobe Bryanem to ja nie będę. Eee. Dobra. No nie wierzę. Ślepa matka! Dobra, szybko. Ja muszę najpierw zjeść. Baby, poczekasz. E, dobra, chodź tu. Właź tu, posypka. Syp, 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 syp. Dobra, e, pielucha. Pielucha, Giteusz. Yeah! Siu! Dobra. Jeszcze raz. Ha, powiem wam naprawdę, że to jest dosyć ciężkie. Szapoba dla wszystkich mam, naprawdę. Smoczek. Słuchajcie, ponieważ w kuchni mamy już czysty, to ja wezmę ten czysty. Zamiast się babrać z tym. Aha, nie mamy jednak czystego. Dobra. Biegnę, baby! Biegnę. Teraz będzie butla, więc już przy okazji sobie zjem.
Dawaj mi tą butlę. Myju, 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 myju. Już spokojnie, mamusia zrobi ci przepyszne mleczko. Bebiko już leci. Pan prezes będzie zadowolony. No nie wierzę, no. Niezdarna matka! No, dobra. Dawaj mi tą zasypkę, posypkę, wsypkę. Dobra, rzucaj mi to tym. E... Dobra. Czyj? My, myj. Czyj, Boże, czyj. Dobra, biegniemy. Szamaj. Teraz tak, teraz będzie smoczek. On jest czysty? Nie, nie jest czysty. No wiem, że jestem głodny, no a co z tego? Dziecko musi jeść. Szamaj. Dawaj wisienkę. Dobra. Lecim. Już leci smoczek. Dawaj. Teraz ja cię wezmę, już tutaj położę od razu. Dobra. Pieluszka. No nie wierzę, no. No come on! Że koszykówkę uprawiam, no. Jej! Dobra, posypka. Nie to, zasypka. Dobra. Dawaj. Jedziesz, maleńki. Dobra, czysta pielucha. Jest. Perfecto. Molto bene. Dobra, mamy srebro. Nie wiem, czy to jest złoto. Czy mi się wydaje? Nie, nie mam żadnego pojęcia. Ale powiem wam, że nie idzie nam całkiem. Nie idzie nam aż tak najgorzej, naprawdę. Słuchajcie, myślę, że w tym momencie sobie możemy zakończyć ten random. Powiem wam, że się wkręciłem, więc na pewno na następne randomy się z tego pojawią. Mam nadzieję, że będziecie chcieli, jeśli tak, to piszcie w komentarzach koniecznie. I co? Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli chcecie zobaczyć więcej e, happy, happy, happy mamuśki, to piszcie w komentarzach dokładnie tak. I co? Do zobaczenia już w kolejnym odcinku. I przypominam, że dzisiaj jest Kas z Tomkiem o godzinie szesnastej trzydzieści. Do zobaczenia. Pa, pa.